Papierosy muszę jechać. Babcia hot dogy składa.
Bez tego można żyć, uważam.
Kto może, ten może.
Będą coraz droższe.
No, a ja kupuję z przemytu. Nie będę wspierał polskiego budżetu. Znaczy, że go benzyną wspieram tyle, ile mogę.
Powinny być właśnie... Słyszałeś w Lameli, co zaoferowali pracownikom?
No elektryczne papierosy, ale i tak palą niektórzy, widziałem. Tak.
Właśnie powiedział sobie, albo, albo gumy najlepiej rozpuszczalne, żeby chodniki nie były brudzone. Jakieś o smaku nikotyny czy coś takiego, żeby jakieś substytuty były.
Próbowałem wszystkiego, gówno to warte. Papieros to jest papieros.
Ile straż by miała mniej roboty na przykład, gdyby nie te fajki.
Na razie jeszcze, na razie jeszcze mogę palić. Jak zacznę się, wiesz, pracować na poważnie, to być może będę musiał przestać wtedy palić z klientami. Na razie póki jak jest, jak jest, to mogę sobie palić. Moja dziewczyna też na przykład pali. Jakby nie paliła, to już byłby problem.
K Man.
Chemicznym czymś znowu czuję, jakimś nawozem czy czymś. Chemią jakąś.
Może plastyki palą.